Mokra szmata nad głową zastępuje nam niebo. Wszędzie smutno i mokro, tylko żabą w to gra. A do szczęścia no pomyśl, tak niewiele nam trzeba. Nastrój raczej na bluesa, a więc bluesami graj. Lepiej się krokiem z namiotu nie ruszać i śpiewać bluesa, deszczowego bluesa. Lepiej w śpiworze się wyciągnąć i śpiewać, śpiewać bluesa. Oh yeah. Jutro będzie inaczej, słońce wyjrzy za chmury, mokry namiot zwiniemy i ruszamy na szlak. Nie ma to jak pomarzyć, kiedy kapie przez dziury. Popatrz, struna zerwana, a więc na niej mi graj. Lepiej się krokiem z namiotu nie ruszać i śpiewać bluesa, deszczowego bluesa.
Nagrodzić uczestników zawodów strzeleckich przy użyciu trenażera łowieckiego. I tak, szkoły podstawowe. Pierwsze miejsce dla Macieja Osińskiego. Mamy Macieja? Maciej Osiński. Idzie? Maciej? No to brawo!
Moment podsumowania, nazwijmy, największego dzisiejszego konkursu, a mianowicie biegu terenowego Tropami Przyrody.
W rywalizacji uczestniczyło 11 drużyn. Oczywiście zwycięzca zostanie nagrodzony powiedzmy trochę lepiej, ale za wkład i uczestnictwo każda drużyna zostanie doceniona. Pierwsze miejsce. Drużyna Zwiadowcy Przyrody, gmina Przedecz. Wielkie brawa i prosimy na scenę. Katarzyna Paluszkiewicz, Aleksandra Osińska, Patrycja Frączak, Michał Gawryszewski i Magdalena Kochanowska. Wielkie brawa. 123 punkty.